Mam nadzieję, że wszyscy będą doskonale się tutaj bawić um, i pokażą rzeczywiście prawdziwe piękno. Prawdziwe piękno.
Jesteśmy bardzo ciekawi tego efektu końcowego. Także po prostu wybraliśmy Was z tych grona osób, które nas najbardziej nas zainteresowaliście.
Projekt to jest um, bardzo osobista rzecz, bo y, ten rok był dla mnie bardzo ciężki, bardzo rozwojowy. Zmieniłam swoją ścieżkę kariery, wcześniej pracowałam w Teatrze Muzycznym w Gdyni. No i po piętnastu latach stwierdziłam, że Aguart na tyle się rozrósł, że mogę już po prostu poświęcić mu czas. I między innymi właśnie przez ten rok szkoliłam się w Kwitnących Horyzontach u Moniki Bębenek. To był bardzo ciężki rok, bo bardzo intensywny, wyjazdy z Gdyni do Opola i tym podobne. No i właśnie stąd cała koncepcja projektu, ponieważ wtedy, kiedy mam czas, to spędzam ten czas z rodziną. No i właśnie któregoś razu wyszliśmy sobie na spacer nad morze. Puszczaliśmy latawce. I to tak naprawdę było moją taką inspiracją, bo jak widziałam te latawce, to mówię, Boże, to jest coś wspaniałego i muszę chyba to przedstawić. Właśnie tą chwilę ulotną, ten taki czas, który mówi nam o tym, że każdą chwilę po prostu dokładnie trzeba doceniać, każdą chwilę właśnie z bliskimi, dla których czasami w pędzie, wiecie, za pieniądzem, za, nie wiem, karierą, sławą można gdzieś tam zatracić, nie? No i stąd się wziął właśnie projekt nasze rodzinne latawce.
Ten koncept jest trochę inny od e, tradycyjnego konceptu weselnego. E, tutaj wybiegliśmy troszeczkę do przodu, w przyszłość. E, mamy e, nową e, rzeczywistość, post-new normal i to jest tak naprawdę idea przewodnia tego konceptu. Tutaj są takie trzy główne filary jakby e, całego designu. E, przede wszystkim e, jest to trend, który jest widoczny w wielu dziedzinach już teraz życia i będzie ten trend jeszcze narastał według ekspertów, a jest to osamotnienie. E, Drugi trend, jaki widzimy, czy może sytuację bardziej, e, to jest to, że uciekamy coraz częściej właśnie w wirtualną rzeczywistość. E, Stąd też pewne elementy, które nawiązują do tego, do tej, do tej sytuacji. I trzeci taki filar e, tego designu to jest e, taki wyolbrzymiony minimalizm. E, Czyli coś, co podejrzewam i też eksperci sądzą, że, że niedługo będziemy musieli, będziemy zmuszeni ograniczać się, jeśli chodzi o dobra luksusowe, z wiadomych względów. Więc też właśnie w tym koncepcie jest to tutaj zawarte. Efekt zobaczymy na samym końcu, jak wszystko e, zostanie włączone, e, więc myślę, że to są takie elementy, które e, są nowe i na pewno będą przyciągać uwagę.
Przede wszystkim to jest projekt mój i Kasi, ale inicjatorem tego przedsięwzięcia była Kasia. To Kasia znalazła informację o waszym konkursie. To Kasia powiedziała: ej, Daszewska, jest fajny konkurs, <laughs> chodź, zrobimy coś w końcu dla siebie, bo ciągle tylko realizujemy wizję innych. Zróbmy naszą wizję szaloną, kolorową w, z naszych regionów, w naszym klimacie. No ja mówię, dobra, Ziółkowska, robimy to, wchodzę w to. Myślę, że w naszym projekcie przekonać może właśnie wykorzystanie tego magla i ten no, dosyć czasochłonny dywan. On jeszcze nie jest skończony, ale my z reguły pracujemy tak, że lubimy widzieć w połowie pracy już efekt jakiś, czyli jest już stół, jest już zastawa, że już jest ten efekt. I my to sobie będziemy jeszcze po przerwie obiadowej wszystko kończyć. I myślę, że to jest e, dosyć fajny pomysł. Mi osobiście się bardzo podoba ten dywan. No i też myślę, że w dzisiejszych czasach, kiedy większość realizacji florystycznych mimo wszystko jest nowoczesna i rzadko się wraca do e, jakichś historycznych momentów czy starszych e, zastaw, więc może to być też element takiego wykorzystania, nawiązania do tradycji i naszych obyczajów.
Wiesz co, ja bym chciał zaprosić wszystkich na herbatkę w małym zagajniku w angielskim ogrodzie i mam nadzieję, że za kilka godzin już będziecie mogli być gośćmi e, naszego Five O'Clock. Zmiany to jest rzecz naturalna, musimy być elastyczni i działać. Nie ma żadnego problemu. I tak jeszcze elementy są inne niż w projekcie, dodatkowe, ale mam nadzieję, że to zaskoczy jurorów.
Mnie zawsze fascynował las e, i zawsze chciałam zrobić taką realizację, no ale nie, nie każdy jakby ma taki koncept jak ja, więc e, tutaj mogłam się zrealizować, spełnić. E, Zależało nam, żeby to było jak najbardziej naturalne, żeby nie używać kwiatów ściąganych gdzieś e, z Holandii, z Ekwadoru, żeby to były nasze sezonowe rośliny. I jakby ten aspekt ekologiczny, nie użyliśmy ani grama gąbki florystycznej, wszystko jest na drutach, na mchu się trzyma, e, więc jakby to jest dla nas bardzo ważne tutaj w tym koncepcie. Myślę, że wisienką na torcie będzie cały ten klimat, który tutaj powstanie w momencie, kiedy już będzie ubrany stół i kiedy e, zapłoną świece. Chcemy, żeby to było takie magiczne miejsce, taki las magiczny. E, mamy jabłuszka zaczarowane, czerwone, więc e, taki bajkowy, baśniowy klimat.
Przede wszystkim, słuchajcie, dziękujemy bardzo za waszą pracę. Wszystkie prace stanęły naprawdę na, na wysokim poziomie. Zrobiliście kawał dobrej roboty w krótkim czasie. Zmieniliście nam tu wnętrza nie do poznania, przenieśliście nas w najróżniejsze miejsca, najróżniejsze epoki.
E, I to było cudowne, cudowne doświadczenie i cieszę się, że tak wspaniale to wyszło, naprawdę. Teraz e, ja się wzruszam, bo e, nie mogłam sobie wymarzyć, żeby ten dzień był e, piękniejszy.
Pięć różnych prac, kompletnie różnych. Myślę, że każda z tych prac w jakiś sposób odzwierciedla wasze myślenie o dekoracji, wasze myślenie o scenografii, wasze myślenie o przyjęciu. Mieliśmy emocjonalne wycieczki, mieliśmy konstrukcję, dekonstrukcję, mieliśmy zaczarowany las, różne, naprawdę ba- bardzo różne stylistyki. Poziom był wyrównany, no, jest nam, było nam ciężko podjąć decyzję. Na szczęście byliśmy w miarę jednogłośni, Gabi też się z nami zgadzała.
Tak, tak, obradowała z nami, tak.
Chapeau bas dla wszystkich.
Czyli e, wyróżnienie dla Agu Art.
Więcej, chciałbym od ciebie więcej. Te latawce, to o tym, o czym opowiadałaś, o tych emocjach, o zachodzącym słońcu, o tym, że spędzasz mało czasu z rodziną. Wszystko fajnie. Chciałbym zobaczyć więcej, więcej ciebie, bo ym, mamy ten konstrukt, zabrakło mi po prostu akurat.
Drugie wyróżnienie to jest Kwiatoprzestrzeń.
Cóż, no ca- cały ten projekt dla mnie był bardzo spójny i, i to wszystko wyglądało bardzo dobrze. Zabrakło mi trochę na przykład to, co powiedziałaś, te suche elementy i tak dalej. Mogłaś na przykład pociągnąć to jeszcze dalej, zrobić jakiś kawałek suchego konaru. Czegoś mi tam jeszcze, no jeszcze trochę. Myślę, że mm, więcej otwartości po prostu.
Trzecie miejsce Flowy by Szymon Konypał.
Jakby jesteś osobą petardą, że tak powiem. My jakby oczekiwaliśmy, znaczy ten projekt się jakby od początku do samego końca w sumie bardzo był ruchomy, aczkolwiek jakby no odpowiedziałeś na jakby te rzeczy, na które jakby my chcieliśmy zobaczyć to, co zobaczyliśmy w twoim projekcie, tylko dla nas po prostu jednak jest coś takiego, że jakby jesteś jeszcze przed tym, wiesz, co ma nastąpić z dużym jakby uderzeniem.
Jasne.
A drugie miejsce i nasz wspaniały duet Natalia i Katarzyna.
Cieszę się bardzo, że w końcu ktoś sięgnął do naszego polskiego folkloru i że to jest po prostu coś wyjątkowego, że się nie wstydzicie tego, że Ilość w ogóle pracy, którą włożyłyście w ten projekt, była naprawdę ogromna. Zrobiliście całą scenografię, która zajęła większość, większą część tej sali. Piękne kwiaty od polskich dostawców, yy, Szapoba. No i pierwsze miejsce.
Ogromna przyjemność, e, wszyscy już wiedzą.
Jakby nie typowaliśmy na początku trochę tego projektu, muszę się przyznać.
Poza tym Kasia na co dzień zajmuje się roślinami doniczkowymi i e, tworzy lasy w szkle, sprzedaje rośliny doniczkowe. E, to, że zawzięła udział w ogóle w tym konkursie, to jest dla niej e, szacunek. E, pierwsza chyba realizacja, która taka większa i też taka koncepcyjna. No, Kasia w lesie, nazwa sama, e, że tak powiem, zobowiązuje.
I dokładnie.
Zabrakło tylko tak naprawdę wróżek i elfów w tych wszystkich e, habaziach. Super podejście w ogóle do materiału roślinnego. Tak naprawdę tych kwiatów tam było niewiele, a, tak, a reszta pozyskana z natury, więc gratulacje.
Podziękuj sobie.
I mężowi.
I mężowi.
To ja może jako jedyny ustawię się na tej ściance stylowej, <laughs> która była właśnie po to przygotowana. A, drodzy Państwo, e, przede wszystkim gratuluję wszystkim uczestnikom z ramienia firmy A P P, która była organizatorem tego przedsięwzięcia. E, mam nadzieję, że wszyscy dobrze się bawili, że humory dopisały i tak jak Agnieszka powiedziała, tutaj wszyscy zrobili kawał dobrej sztuki.
E, Ja, ja jestem w ciężkim szoku aktualnie i pewnie dojdzie do mnie to, że wygrałam dopiero za jakiś czas. E, Generalnie jestem zadowolona w ogóle ze swojej pracy, którą wykonałam, bo zrobiliśmy sto procent to, co było założone i jakby na tym mi zależało. Wygrana <laughs> no jest dla mnie dużym zaskoczeniem, ale e, no nie, nie nastawiałam się na to na pewno, nie? Emocje były, nie spodziewałam się, że będą aż tak duże, były bardzo duże. Chciałabym dodać, że e, tak jak powiedziałam wcześniej, wszystko zrobiliśmy zgodnie z ekologią, że można zrobić e, i mam wrażenie, że floryści w Polsce bardzo tak strasznie mocno przyzwyczaili się do tych nieekologicznych rozwiązań, e, a my chcieliśmy pokazać, że po prostu można zrobić to inaczej i zrobiliśmy to, udowodniliśmy e, i bym bardzo chciała, żeby e, florystyka poszła właśnie w tym kierunku ekologicznym, bo to jest no, mega ważne, to jest nasza planeta.